Honda CR-V to jeden z najlepiej sprzedających się samochodów typu SUV na świecie. Obecny tutaj model to czwarta generacja, produkowana od 2012 roku. W 2015 roku ten samochód przeszedł lifting. To Wam pokazaliśmy w jednym z odcinków. A bohaterem dzisiejszego odcinka będzie topowa wersja Executive. Tutaj mamy silnik 2.0 z napędem oczywiście na 4 koła i automatyczną skrzynią biegów. Nazywam się Krzysztof Dobrzański, witajcie w Honda Plaza TV. Jeżeli zdecydujecie się na wersję Executive, macie do wyboru dwa silniki. Pierwszy silnik to silnik benzynowy wolnossący o pojemności 2 litrów. Posiada on oczywiście zmienne fazy rozrządu, 155 koni mocy i współpracuje z dwoma skrzyniami. Ze skrzynią manualną sześciobiegową i z automatem pięciobiegowym. Jeżeli chcemy bardzo ekonomiczny silnik diesla, mamy tutaj wybór jednego silnika. Jest to silnik 1.6, ale uwaga, nie o mocy 120 koni, ale o mocy aż 160 koni. Wersja czteronapędowa właśnie występuje z tym silnikiem diesla. Tutaj możecie wybrać albo sześciostopniowy manual, albo, uwaga, dziewięciostopniowy automat. To nowość w Hondzie. Oba te silniki spełniają wyśrubowane normy Euro 6. Jeśli chodzi o silniki, należałoby wspomnieć o spalaniu. Średnio na 100 km jednostka benzynowa spali według producenta około 7,6 litra w przypadku skrzyni manualnej. Automat spali o 0,1 litra więcej. Jeżeli chodzi o jednostkę diesla, spali ona 5,1 litra w przypadku skrzyni manualnej i 5,3 litra w przypadku skrzyni automatycznej. To świetny rezultat. Robiliśmy taki test One Tank Challenge w jednym z odcinków, kiedy z silnikiem 1.6 120-konnym dojechaliśmy właśnie Hondą CR-V z Warszawy do Brukseli. Spalanie wyszło na poziomie 3,9 litra, więc można naprawdę uzyskać taką wartość, jaką podaje producent. Powiedzmy o wymiarach samochodu. Długość samochodu to 4,60 m. Jest o 7 cm więcej niż w poprzedniej generacji. Rozstaw osi to 2,63 m. Ta wartość jest identyczna w stosunku do poprzedniczki. Szerokość samochodu bez lusterek to 1,82 m, a jego wysokość to 1,68 m. To o 1 cm niżej niż w poprzedniej generacji. W tego typu samochodach bardzo ważny jest prześwit. Tutaj ma on 16,5 cm i też ten centymetr jest w dół w stosunku do wersji poprzedniej. Na pewno wpłynie to na lepsze prowadzenie samochodu na drogach utwardzonych. Jednocześnie oczywiście w terenie liczy się, żeby ten prześwit był większy. Ten samochód nie jest samochodem terenowym, w delikatnym terenie on sobie poradzi, a te 16,5 cm jest wystarczające.
Bezpieczne nadwozie połączone z wieloma systemami bezpieczeństwa, które oferowane są już w każdej wersji wyposażenia Hondy CR-V, sprawiły, że w testach zderzeniowych Euro NCAP Honda uzyskała maksymalną ocenę 5 gwiazdek. Jest to o jedną gwiazdkę więcej niż poprzedniczka. Samochody typu SUV kojarzą nam się z przestronnością. Nie inaczej jest w przypadku Hondy CR-V. Mamy naprawdę dużo miejsca i jeżeli tutaj jesteśmy na fotelu kierowcy, mamy dużo miejsca nad głową. Tak samo bez problemu tutaj zmieszczą się wyższe osoby. Kierownica regulowana jest w dwóch płaszczyznach. Oczywiście fotel także regulowany jest na wysokość, więc możemy naprawdę zająć sobie wygodne miejsce. Jeżeli chodzi o pasażerów jadących z tyłu, to przy moim wzroście 1,78 m, ktoś, kto siedzi za mną, naprawdę nie może narzekać na brak miejsca na nogi. Tak samo jest ze środkowym pasażerem. Przez brak tutaj tunela możemy sobie wygodnie usiąść. Dodatkowo te oparcia możemy delikatnie położyć. W przypadku dłuższych tras siedzimy po prostu wygodniej. Ile miejsca ma pasażer? Także sporo. Dodatkowo możemy sobie podregulować wysokość fotela pasażera, co nie jest standardem w wielu modelach. Gdziekolwiek bym siedział, miejsca nad głową mam naprawdę dużo. Bagażnik jest ogromny. Ma aż 589 litrów do linii szyb. Oczywiście fotele możemy sobie złożyć, powiększając bagażnik. Jak złożyć fotele? W Hondzie CR-V to bardzo proste. Pociągamy za pasek, a fotel sam nam się składa. Tę samą czynność możemy zrobić z bagażnika, pociągając za dźwignię z jednej lub z drugiej strony. W tej chwili powiększyliśmy bagażnik do 1425 litrów do linii szyb. Do linii dachu to aż 1627 litrów. Świetny rezultat. Sprawdźmy, czy do naszego bagażnika wejdzie wózek. Może on być pojemny, ale może być niepraktyczny. Tutaj próg załadunkowy jest bardzo nisko, a otwór załadunkowy jest duży. Wózek wszedł bez problemu i nie musieliśmy ściągać rolety. Jeżeli chodzi o kompaktowe kombi, tutaj bywa różnie. I czasami już wsadzenie tej wielkości wózka, nawet jak jest złożony, może nastręczać sporo problemów. Ile waży nasza Honda CR-V? Wersja Executive waży 1521 kg, wersja z automatyczną skrzynią biegów 1543 kg. Kupując samochód typu SUV, często mamy zamiar ciągnąć przyczepę. Jak ciężko możemy ciągnąć przyczepę? Gdy wyposażymy naszą Hondę CR-V w hak stały lub demontowalny, możemy pociągnąć przyczepę bez hamulców do masy 600 kg. Jeżeli nasza przyczepa ma hamulec, to w przypadku wersji benzynowej manualnej możemy pociągnąć przyczepę o masie 1700 kg. W przypadku wersji automatycznej, jaką mamy tutaj, jest to masa przyczepy 1500 kg.
Jeżeli chodzi o wartości możliwości ciągnięcia przyczepy z silnikiem diesla, te wartości są wyższe. Możemy pociągnąć przyczepę z hamulcem o masie 2 ton. Jeżeli chodzi o skrzynię automatyczną w dieslu, pociągniemy przyczepę o masie 1500 kg.
Jeżeli chcecie zabrać naprawdę dużo bagażu,
Czasami potrzebny jest boks dachowy. Nasz samochód wyposażony jest w srebrne relingi, do których przymocujemy poprzeczki bagażnika i do niego boks dachowy. Ładowność takiego boksu jest do 75 kg, więc naprawdę kilka ładnych toreb możecie jeszcze dodatkowo ze sobą zabrać. Opowiedzmy o napędzie Hondy CR-V. Możecie oczywiście kupić wersję z napędem na 4 koła lub z napędem wyłącznie na przód. Jeżeli chodzi o wersję Executive, tutaj wyboru nie mamy i mamy od razu wersję z napędem na 4 koła. Ten napęd różni się od napędu, który był stosowany w poprzedniej wersji, tym, że poprzednio napęd na 4 koła dołączał nam się, gdy był uślizg któregoś z kół. W tej wersji mamy załączony napęd na 4 koła i gdy jest przyczepność, odłącza nam napęd tylny. Oznacza to, że jest szybszy czas reakcji tego napędu i nie mamy efektu opóźnienia. Nasza Honda CR-V wyposażona jest w dodatkowe akcesoria. Są nimi spoiler tylnej klapy w kolorze nadwozia oraz stopnie boczne. Oprócz funkcji ochronnych mają one także inne zadanie. Zwężają się ku przodowi po to, abyśmy podczas wsiadania nie pobrudzili sobie nogawek. Jednocześnie wystają w tylnej części, aby na przykład nasze pociechy łatwiej miały wsiąść do samochodu. Ten stopień jest naprawdę wytrzymały i można na nim stawać. Opowiedzmy o wyposażeniu Hondy CR-V. Zacznijmy od tego, co jest w każdej wersji, czyli od systemów bezpieczeństwa. Znajdziemy tutaj 8 poduszek powietrznych, na które składają się poduszki czołowe, boczne, kurtyny powietrzne przednie i kurtyny powietrzne tylne. Dodatkowo możemy wyłączyć sobie poduszkę pasażera, gdy na przykład chcemy przewieźć dziecko tyłem do kierunku jazdy. Dodatkowo oczywiście system ABS z korektorem siły hamowania i ze wspomaganiem hamowania, system stabilizujący tor jazdy przyczepy, system kontroli trakcji i stabilizacji toru jazdy pod nazwą VSA. Jednocześnie mamy asystę zjeżdżania ze wzniesienia, jeżeli wybierzecie wersję ze skrzynią automatyczną. Posiada także Honda CR-V ostrzeganie o awaryjnym hamowaniu użytkowników jadących za nami. Przez szybkie miganie świateł awaryjnych kierowca z tyłu wie, że po prostu hamujemy awaryjnie. W jednym z odcinków pokazałem Wam system CTBA, czyli aktywnego hamowania w ruchu miejskim. Honda CR-V także w każdej wersji posiada ten system. Nasza testowana wersja Executive posiada dodatkowo system ADAS oraz Honda Sensing. Jest to zbiór systemów, które znacząco wpływają na poprawę bezpieczeństwa i na komfort podróżowania. Pokażę Wam działanie tych systemów w czasie jazdy testowej. Opowiem Wam jeszcze trochę o wyposażeniu dodatkowym, którym odróżnia się wersja Executive od słabszych wersji. Jednym z elementów, który wyróżnia wersję Executive, jest system bezkluczykowy. Możemy na przykład, chowając kluczyk do kieszeni lub torebki, otworzyć samochód, zamknąć go, uruchomić silnik. Jak wygląda otwieranie auta? Wystarczy, że wsuniemy dłoń za klamkę i samochód jest otwarty. Jeżeli zrobicie tą operację od strony drzwi pasażera, wtedy otwieracie swoje drzwi i pozostałe łącznie z klapą. Jeżeli zrobicie tą operację od strony kierowcy, otwieracie tylko drzwi kierowcy. Spróbujmy uruchomić samochód.
Wystarczy przyciśnięcie przycisku i uruchamiamy silnik. Tak samo wyłączamy go. Jak zamknąć auto? Przy przednich klamkach jest specjalny przycisk. Wystarczy, że wciśniemy go i samochód jest zamknięty. Jeżeli zapomniecie zamknąć szyb, nie stoi nic na przeszkodzie, żebyście zrobili to prostym sposobem z kluczyka. Tym przyciskiem możecie złożyć lusterka. Ale żeby nie zatrzasnąć sobie kluczyków w środku, producent sprawił, że zamknięcie szyb możliwe jest tylko z kluczyka. Przyciskamy zamkniętą kłódeczkę i trzymamy ją do całkowitego zamknięcia okien. Co zrobić, jeżeli za chwilkę będziemy jechali, a chcemy sobie przewietrzyć auto? Analogicznie robimy to z otwartą kłódką. Wciskamy i trzymamy do otworzenia. Fajny system. Jeżeli jesteśmy już tutaj z tyłu samochodu, pokażę Wam, jak otworzyć tylną klapę. Widzieliście, że ona podnosi się samoczynnie. Możecie taką operację zrobić poprzez przytrzymanie przycisku Hold tutaj na kluczyku, a klapa automatycznie otworzy się. Jak zamknąć klapę? Możemy powtórzyć tę operację lub przycisnąć ten przycisk. Jest to przydatna funkcja, gdy na przykład niesiecie coś w obu rękach i nie ma jak otworzyć klapy bagażnika. Wystarczy przyciskiem otworzyć sobie klapę. Jeżeli nie macie kluczyków przy sobie, możecie także kierowcę poprosić, aby otworzył Wam zdalnie klapę. Krzysztof, możesz otworzyć? Już otwieram. Dzięki. A zamknąć już mogę sam. Kolejnym elementem, który wyróżnia wersję Executive, jest skórzana tapicerka. Fotel kierowcy jest także sterowany elektrycznie i posiada dwa ustawienia pamięci fotela kierowcy. Dodatkowo każdy kluczyk oznaczony jest odpowiednią liczbą. Kluczyk numer 1 i kluczyk numer 2. W zależności z którym kluczykiem wsiądziemy do auta, tak będą działały te dwa tryby pamięci, pamiętając, jakie ustawienia mieliśmy dla danego kluczyka. Oczywiście przednie fotele są podgrzewane dwustopniowo. Nasze progi w wersji Executive chronią nakładki progowe z przodu i z tyłu z emblematem CR-V. Nasza wersja Executive wyposażona jest w system Connect Plus. Oprócz możliwości odsłuchiwania płyt audio, mamy tutaj także nawigację, obsługę zestawu Bluetooth, rozbudowany komputer. Wszystko oparte jest o system Android. W jednym z odcinków pokazaliśmy Wam dokładne działanie tego systemu. Nasza Honda to także dobre audio. Oprócz czterech głośników z przodu i z tyłu, posiadamy także głośniki wysokotonowe oraz głośnik niskotonowy.
Klimatyzacja, podobnie jak w wersji Lifestyle, jest dwustrefowa z podziałem lewa-prawa strona. Pasażer może ustawić swoją temperaturę, taką jaką by oczekiwał. Wrażenie w tej wersji wyposażenia na pewno robi panoramiczny szklany dach. Zupełnie inaczej niż w poprzedniej wersji. W tej chwili nie jest on niczym podzielony. Jego duża powierzchnia sprawia, że dużo światła dziennego wpada nam do auta. Jest tam po prostu też weselej. Jednocześnie ta roleta, która zasłania nam szklany dach, jest elektrycznie sterowana i możemy ją w każdym momencie zatrzymać. Warto także wspomnieć o innych elementach wyposażenia, które są obecne także w niższych wersjach. Jest to pełna elektryka szyb i lusterek, skórzana kierownica regulowana w dwóch płaszczyznach. Dodatkowo mamy kamerę cofania oraz czujniki parkowania przód i tył. Przy włączeniu biegu wstecznego obraz wyświetlany jest na systemie Connect. Kręcąc kierownicą wspomaga nas to przy parkowaniu. Kamera także posiada trzy różne tryby działania. Lusterko fotochromatyczne, a reflektory w tym samochodzie to ksenony. Mówiąc o reflektorach, należy wspomnieć, że światła do jazdy dziennej LED są wkomponowane w reflektor. Dodatkowo reflektor posiada funkcję doświetlania zakrętów. Mamy światła przeciwmgielne. Czujnik wycieraczek znajduje się w górnej części szyby, przyciemniane szyby tylne i 18-calowe felgi aluminiowe. Zapinając pas, samoczynnie on się dociska nas do fotela. W Hondzie CR-V mamy bardzo dobrą widoczność. Jak przystało na SUV-a, siedzimy wyżej, więcej więc widzimy. Jednocześnie mamy duże lusterka, w których wszystko widać. Widoczność do tyłu jest dobra, aczkolwiek samochód jest dosyć długi. Fajnie, że wspomaga nas przy cofaniu kamera cofania i czujniki parkowania. W wersji, którą jedziemy, znajdziecie system ADAS. Jest to zbiór systemów bezpieczeństwa, które tak naprawdę mocno nam pomagają. Do takiego systemu możemy zaliczyć system odczytywania na przykład znaków drogowych. Jeżeli wykryje samochód znak, który dotyczy samochodów osobowych, zostanie on wyświetlony tutaj na wyświetlaczu. Od razu pojawi nam się komunikat, jakie znaki przeczytała nasza kamera. Jeżeli ograniczenie, na przykład zakaz wyprzedzania dotyczy samochodów osobowych, ten znak również tutaj się nam pojawił oraz ograniczenie prędkości do 40 km na godzinę. Kolejnym systemem jest system FCW. Jeżeli za szybko zbliżamy się do samochodu jadącego przed nami, system wizualnie i dźwiękowo będzie nas o tym ostrzegał, że nasza prędkość jest za duża w stosunku do auta poprzedzającego. W skład pakietu ADS wchodzi monitorowanie martwego pola w lusterkach. Dodatkowo włącza za nas światła drogowe, kiedy to następuje. Kiedy jedziemy w trybie automatycznym, jest ciemno i system nie wykrywa żadnych świateł auta jadącego przed nami lub z naprzeciwka lub więcej niż jednej latarni, wtedy włączy światła drogowe. W Hondzie CR-V jest bardzo cicho. Jeżeli jedziemy z prędkością około 100 km na godzinę, naprawdę możemy prowadzić normalnie rozmowę. Silnik jest słabo słyszalny. Nasza Honda Executive wyposażona jest dodatkowo w system Honda Sense. To jest zbiór systemów, które naprawdę wspomagają nas, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo.
Pierwszym systemem jest system CMBS, czyli system łagodzący skutki kolizji. Czasami, jeżeli kolizja jest już nieunikniona, samochód przygotuje nas do tego uderzenia, na przykład poprzez napięcie pasów, poprzez rozpoczęcie za nas hamowania. Mamy tutaj także tempomat adaptacyjny. Jest to system i-ACC, czyli inteligentny tempomat. Jeżeli go sobie włączymy, tak jak normalny tempomat w każdej innej Hondzie, radar będzie dbał o to, abyśmy utrzymywali odległość od pojazdu poprzedzającego. Włączyliśmy sobie tempomat, pojawiła nam się ikonka samochodu, że auto jedzie przed nami, czyli jest wykryty samochód przed nami. Ustawiamy prędkość, z jaką chcemy jechać. Teraz samochód, zobaczcie, hamuje za mnie. Kolejnym systemem jest system utrzymywania w pasie ruchu, system LKAS. Dużo się mówiło o tym systemie, nawet ktoś kiedyś przeprowadził test, puszczając kierownicę, powiedział, że auto za niego nie skręca. Oczywiście nie będzie za niego skręcało, dlatego że do prawidłowego działania tego systemu potrzebne są nasze dłonie, właśnie na kierownicy. System wykrywa opór i wtedy działa. Włączamy sobie system LKAS. Jeżeli pojawiły nam się linie, oznacza to, że system wykrył obie linie, skrajną prawą i środkową. I teraz będzie nas wspomagał przy kierowaniu. Czyli po prostu w łuku będzie za nas skręcał. Cały czas jadąc z włączonym systemem LKAS i z tempomatem adaptacyjnym, mam wrażenie, że auto cały czas za mnie myśli. Jeżeli coś się pojawi przed nami, zwolni, dostosuje naszą prędkość do pojazdu przed nami, a jednocześnie ta moja praca na kierownicy tak naprawdę sprowadza się do tego, że tylko mam te dłonie trzymać na kierownicy, a samochód sam za nas skręca w delikatnych łukach. Oczywiście działa on w zakresie prędkości powyżej 80 km na godzinę, gdyż jest to system tak jakby przystosowany do jazdy na trasie. Więcej o systemie ADAS opowiedziałem Wam w jednym z odcinków. Zapraszam do obejrzenia tego. Pokazujemy, jak te systemy działają w praktyce. Ile musicie zapłacić za Hondę CR-V wersję Executive z tymi wszystkimi systemami? Powiem Wam tylko, że około 150 tysięcy plus dodatkowe dopłaty za system i za lakier metalizowany i perłowy. Nie powiem Wam dokładnej kwoty, bo chcemy, abyście do nas przyjechali, ponegocjowali, skorzystali z rabatu 4,5 tysiąca w przypadku wyprzedaży rocznika 2016. No i oczywiście jest możliwość przejechania się tym samochodem, którym obecnie jedziemy. Oczywiście Was do tego zachęcam, bo warto. Samochód jest fajnie doposażony, naprawdę się nim przyjemnie jeździ. Ja dziękuję Wam, że byliście z nami. Dziękuję za subskrypcję i proszę o kolejne. I do zobaczenia w kolejnym odcinku Honda Plaza TV. Cześć!